Witam wszystkich na kolejnych wykopkach. Jesteśmy na poletku, na którym ostatnio byłem. To właściwie ta nowa miejscówka. Do tej pory udało się wyciągnąć, ja jestem tu dosłownie z 15 minut. Dwie takie dosyć spore łuski, jedna kuleczka. I teraz wyskoczyła prawdopodobnie moneta w tą grudce. Tak mi się wydaje. O. Tak, jakaś monetka to będzie. Zaraz zobaczymy, czy coś się da odczytać. Ale chyba na tą chwilę nie bardzo. Na płaski krążek. Wycieruch jakiś. No w tej chwili no coś tam prześwituje, ale nie jestem w stanie nic odczytać. No może po oczyszczeniu coś będzie bardziej widać. No nic, fajnie się zapowiada, tak jak mówiłem, ta nowa miejscówka. Także troszeczkę tu czasu spędzę, zobaczymy. No nic, do następnego. Koledzy, koleżanki, kolejna monetka. Tym razem 10 grosików, PRL-ek z roku chyba 66, o ile dobrze widzę. Także druga dziesiątka na tym polu. Ostatnio też było 10 groszy. Zobaczymy, co dzisiaj jeszcze wyciągniemy. Do następnego. No i koledzy, koleżanki, trafiła się monetka kolejna. Malutka, prawdopodobnie boratynka, ale w strasznym stanie. Pogięta cała i praktycznie nic na niej nie widać. No ale coś tam jest. Do następnego. No i kolejna monetka z takiego maleńkiego dołku, powiem wam szczerze. A biło strasznie mocno. Myślałem, że już coś ciekawszego. A tu boraś. Przynajmniej tak to wygląda, tak mi się wydaje. Może się mylę. Może grubasek? No nie wiem. Może jak obeschnie, będzie troszeczkę lepiej widać. Coś odczytam. Coś się wyłania. No jakieś napisy widać delikatnie. No ale troszeczkę ściorana jest. No zobaczymy, może w oliwce będzie, poleży sobie, to będzie trochę lepiej widać. No nic, do następnego razu.
I koledzy, koleżanki, kolejny dołek, w zasadzie nie dołek, bo zdążyłem tylko troszeczkę szpadlem ruszyć i wysypała się moneta. O, kolejna boratyna prawdopodobnie. Chociaż nie wiem. Kurczę, naprawdę ślepy jestem, muszę chyba chodzić w okularach na wykopki. Nie, grubasek, widać Saks napis. No, także fajnie, fajnie. Kolejna monetka. Do następnego. A moi drodzy, kolejny dołek, w końcu coś skoczyło, bo już się martwiłem, że będę musiał się zwijać. Patrzcie, tutaj medalik prawdopodobnie. O, tak, aluminiowy. O, dosyć fajny stan i duży. O, takie cudo. A nic, chodzimy dalej. Do następnego. A właśnie dzisiaj zazdrościłem chłopakom, oglądałem filmik, na wierzchu monetki wyciągali. Proszę, udało się i mnie. Jeszcze nie wiem, co to jest. O i chyba teraz nie doczytam nic. Leciutka jakaś monetka. Oj, nie wiem. Nic na niej nie widać. Póki co. Wygląda na jakieś 2 grosze, może międzywojenne. No nie wiem, zobaczymy po oczyszczeniu, może będzie coś widać. <laughs> Tak jak mówię, zazdrościłem chłopakom, że leżą monetki u nich na polu na wierzchu, a tu proszę, i mnie się poszczęściło. Do następnego. Koledzy, koleżanki, kolejny dołek. Nakopałem się, a ona sobie leżała obok ze szpadla. Spadła ziemia razem z monetką. Jeden grosik, druga RP. O, fajnie się wyłania. Z drugiej strony orzełek, no trochę bardziej zniszczony. No nic, tak jak mówiłem, udało się znaleźć nową miejscóweczkę. Monetki wyskakują, także aż miło. I na pewno jeszcze nieraz tutaj wpadnę, bo pole dosyć spore i tak chaotycznie troszeczkę chodzę na razie.
Także na przyszłość będzie gdzie chodzić. Do następnego. Koledzy, koleżanki, kolejny dołek, kolejna znajdka. Ponownie jest to prawdopodobnie boratynka lub coś z tamtego okresu. Straszny stan. Praktycznie nic nie widzę na nim, przynajmniej teraz. Zobaczymy po czyszczeniu, może coś więcej będzie widać. No nic, do następnego. Koledzy, koleżanki, kolejny dołek, tym razem 2 grosze, druga RP wyskoczyło, fajnie. Proszę bardzo. Powiem szczerze, myślałem, że troszeczkę z innego okresu będą te monety. Z racji tego, że sporo tych pocisków i łusek, myślałem, że tak okolice I wojny światowej coś będzie wyskakiwało. A tutaj boratynki, druga RP. Także no zaskoczenie. Ale nie narzekam. Do następnego. Moi drodzy, kolejny dołek. No i pięknie, kolejna boratyna wyskoczyła. No <laughs> dzisiaj niesamowity dzień z tymi boratynkami. Widocznie jeszcze tutaj nikt nie odwiedzał tego pola. No i dobrze, no. Wskakują monetki, ja się cieszę. W stanie nie są może najlepszym dzisiaj te monety, ale każda cieszy. Do następnego. Koledzy, koleżanki, kolejna monetka, jeszcze jedna. I znowu udało się bez kopania. Na wierzchu leży cieniutka blaszka. Kolejna prawdopodobnie boratyna. No nic, fajnie, fajnie. Dzień naprawdę dzisiaj udany. Nic, do następnego. Koledzy, koleżanki, jeszcze jedna monetka. Tym razem już czytelna, aczkolwiek nie jest to jakaś stara moneta. Jest to chyba jakaś czeska. Widzę tutaj lwa. No. Coś takiego. A później zdjęcia wrzucę jak zwykle, to będzie widać. Co to jest, to nie wiem. Jakaś czechosłowacka chyba. Czechosłowacka. No nic. Do następnego.
No i moi kochani, króciutko podsumowanie. Jak zwykle trochę pocisków, łuski, jakaś klamerka wyskoczyła, jakieś dwie, trzy, dwie plomby, guziczek. No to by było z tych mniej takich istotnych rzeczy. A tutaj mamy dzisiejsze zbiory monetek i medalik. No, tutaj czechosłowacka jakaś monetka jest. Tutaj ta pierwsza moneta, która dzisiaj wyskoczyła, jakaś głowa pojawia się, ale cóż to będzie, to może później w domu, jak oczyszczę pod lupką, będzie coś widać więcej, to napiszę w komentarzu. No to było na dzisiaj tyle. Do następnego razu.